Zemsta Salomona. Raz, dwa, raz, dwa. Co się tu dzieje? Bądźcie cicho na litość boską. Raz, dwa. To znowu oni. Czy nie możecie być normalni jak zwykli rodzice? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa.
Oh, Gigi, non li ricordi questi esercizi?
Gigi, nie pamiętasz już tych ćwiczeń?
Quando stavi con noi li facevamo tutte le mattine all'alba, tutti insieme.
Kiedy jeszcze byłeś z nami, wykonywaliśmy je każdego ranka.
Uno, tre, quattro.
Dzień dobry wszystkim.
Buongiorno a tutti quanti.
Dzień dobry, panienko. Nie wiedziałem, że w tym mieście też wstaje się tak wcześnie. Czy nie możecie przestać hałasować i pozwolić mi spać? Zwyczaje są tu inne, ale robimy co możemy, aby utrzymać formę.
Eh, in California era più bello, non ti pare?
W Kalifornii było ładniej. Nigdy nie byłaś w Kalifornii, wszystko ci się myli, ale nasz kraj jest równie piękny. A nam jest tutaj całkiem dobrze. Na zdrowie! Przepraszam, czy śniadanie już gotowe?
Ah, mi scusi, adesso lo preparo subito, vado.
Przepraszam, już robię. Tylko proszę się specjalnie nie wysilać, wystarczy mi kilka śledzi z rusztu i trochę czegoś do picia. Widzieliście, jaki refleks? Ojej, zjadł całą. Otwórz gębę.
Ma cosa?
Co on mu robi?
Preoccupatevi, signore, questo è come uno sport per loro, si divertono sempre così.
Nie przejmuj się, to dla nich jak sport, zawsze bawią się w ten sposób.
Uno sport.
Otwórz buzię. Rozumiem, że to jest problem. Chciałbym wiedzieć, czy GIGI ma ochotę wracać do domu. A ty co o tym sądzisz?
Dovrà tornare alla sua fattoria prima o poi, quello è l'unico sostegno per la sua vita.
Powinien wrócić do karczmy. To miejsce zapewni mu przyszłość. To jego życie. Ale on tutaj czuje się dobrze. Nie potrafię mu tego powiedzieć. Jest mistrzem i nie może zostawić całej drużyny.
Ma se perdesse sarebbe più facile portarlo a casa.
Ale jeśli ty mu powiesz, to chętniej wróci do domu, nie uważasz?
Se Gigi perde il campionato, torna a casa sua.
Jeśli GIGI straci tytuł mistrza, wróci do domu.
Devo costringerlo a perdere, non voglio che lo stupido ragazzo mi porti via la mia Anna.
Chyba mu w tym pomogę. Nie pozwolę, aby ten głupi chłopak zabrał mi moją Annę.
Beh, è facile a dirsi, ma cosa posso inventare?
Łatwo powiedzieć, ale co tu wymyślić?
Gigi è un mostro, non è un essere umano, lui.
GIGI to potwór, nie człowiek.
Zmiataj stąd, uciekaj, nie masz innego miejsca do zabawy? To niebezpieczne chodzić tędy. Dzieci nie powinny bawić się na ulicy. Następnym razem zabiorę ci samochód. Odkryłem. Chyba mam pomysł. Dobry pomysł.
A noi due, Gigi, questa volta ti colpirò.
Z życiem, szybciej. Nasz następny mecz nie będzie taki łatwy.
Ehi, tu, sta attento, eh, dov'è Gigi?
Co to za wygłupy? Dlaczego nie przyłączysz się do innych? Wybacz, kapitanie, po co? Nie zgrywaj się. Ja, mistrz koszykówki, mam łączyć się z innymi? Mówisz do mistrza. Kiedy mieszkałem w Kalifornii, wszyscy mnie tak nazywali. Traktowali mnie z szacunkiem i respektem. Ogromnym respektem. Nawet słynny wynalazca Edison pewnego dnia...
Signor Edison,
Panie Edison, do czego służy ta pana zadziwiająca maszyna? To mój najnowszy wynalazek, automatyczny łapacz much. Niestety zbyt wysokie koszty uniemożliwiły produkcję seryjną, więc istnieje tylko jeden egzemplarz do publicznej prezentacji. Genialnie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent wykonawstwa i jeden procent natchnienia. Taka była teoria Edisona. I właśnie w tych proporcjach zamierzam wnieść swój wkład w rozwój sportu. Równo jeden procent. Dalej, mały Johnie. Czuję zimny pot. Zobaczmy, co tu mamy. Znalazłem przekaźnik. Dobrze, połóżmy go tutaj i pogrzebiemy jeszcze. Ten kondensator jest bardzo dobry. Przyda się, też go odłożę. O, radio. Też mi się przydasz. A nie mogłem trafić lepiej. To wszystko bardzo mi pomoże. Wiecie wszyscy, że Salomon nie jest normalnym psem, lecz geniuszem. Technika i elektronika. Teraz pokażę wam, jak to się robi. Złączę ten przekaźnik z tym kondensatorem, właśnie tak. Muszę to zrobić, muszę sprawić, żeby wrócił do domu. Jakie to wspaniałe. Miałem świetny pomysł.
Adesso Gigi non saprà cosa fare davanti al pubblico e la squadra di Serin perderà.
Gigi się o niczym nie dowie. Musi wrócić do domu, do swojej karczmy.
Gigi dovrà tornare a casa, al suo paese, Anna sarà mia, tutta mia.
Tym razem nie będzie wiedział, co wyczynia przed publicznością.
Come sono felice!
I jego drużyna przegra.
Liceum z Yokohamy sto pięć, Jaro dwadzieścia sześć. Drużyna Yokohamy przeszła do ostatniej fazy rozgrywek. Drużyna ta jest w tej chwili zdecydowanym faworytem. Wygrała już wiele spotkań. Są to najlepsi gracze obdarzeni wolą walki. Rozegrają ostatni mecz przeciw drużynie Serin.